Witam Was bardzo serdecznie. Nadaję do Was z bajecznej wyspy Bali, gdzie tak prawdę mówiąc to skórka zabrała mnie na tutaj. I chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić mega potężną wiedzą, bez której wiem, że nie stałoby się możliwe zarówno moje życie marzeń, nie zarabiałbym tyle, ile zarabiam. Wiem o tym doskonale, że wiele rzeczy by się nie wydarzyło, gdyby nie ta wiedza, którą mam zamiar się dzisiaj z Wami podzielić. Także kochani, dajcie znaka na dzień dobry, skąd jesteście, możecie udostępnić tą transmisję, będzie mi bardzo miło. A dzisiaj pokrótce Wam przedstawię teraz, o czym sobie pomówimy. Mamy dzisiaj trzy fajne tematy. Pierwsza rzecz to yy, pomówimy sobie o podejmowaniu decyzji, jakie decyzje w moim życiu yy, jakby wpłynęły na to, że wszystko się całkowicie zmieniło na lepsze. I to myślę, że zmotywuje Was do tego, jak Wy macie ten swój okręt zwany życiem posterować, żeby dojść tam, gdzie chcecie. Druga sprawa, o której sobie dzisiaj porozmawiamy, to sposób na zarabianie i pracę zdalną, czyli będziemy mówić sobie o tym, jak zrobić, żeby zarabiać no, grubo ponad dziesięć tysięcy, da się spokojnie z tego wyciągnąć. No i mieć przede wszystkim tą pracę zdalną, żeby móc więcej podróżować, żeby móc się więcej bawić. To jest coś pięknego, do czego Was wszystkich mega zachęcam, dlatego no, ten drugi punkt jest takim gwoździem programu. I trzeci motyw, kochani, dzisiaj podczas tego live'a dla osób, które są na Instagramie, wybiorę dzisiaj jedną osobę, która przytuli tysiąc złotych, także jedna z osób, które obserwuję, która będzie pisała komentarze, która się będzie udzielała, ma szansę na to, żeby przytulić tysiaczka. Także myślę, że też jest to całkiem miłe i sympatyczne. Także kochani, przechodzimy do pierwszego motywu, jakim jest to podejmowanie decyzji. Tutaj Wam z całego serca chcę kilka fajnych tipów dać, bo no nie wyobrażam swojego życia jak kilka momentów kluczowych, dzięki czemu zmieniło się wszystko. Także łapcie tą inspirację, łapcie ten drogowskaz, który myślę, że może wielu z Was pomóc. Pierwsza taka decyzja w moim życiu kluczowa, jaka była, to to, że postanowiłem sobie, że będę szczęśliwy. O tym już mówiłem wielokrotnie, ale to jest najważniejszy moment w moim życiu. Nie zapomnę, jak miałem dziewiętnaście lat, miałem taką, nazwijmy to mini depresję. Zamiast jechać na kolejną imprezę, pojechałem nad jeziorko i zacząłem ze sobą, kochani, rozmawiać. I podczas tej rozmowy, patrząc w gwiazdy, bo położyłem się na plaży i zacząłem po prostu patrzeć w ten obłędny kosmos, bo było akurat mega gwieździste niebo. Zacząłem sobie zadawać pytanie, co ja tu robię, o co tu chodzi, dlaczego jestem nieszczęśliwy, da, da, da. I takich pytań było masa. I na żadne nie wiedziałem, nie znałem odpowiedzi, nie? Bo jaki jest sens życia, jakim cudem żyjemy. To są rzeczy, na które się, no przynajmniej na pierwszy moment u młodego chłopaka, no nie da odpowiedzieć od razu, jaki to wszystko ma sens.
I na samym końcu, po takich trzech, czterech godzinach leżenia sobie na tym piasku, stwierdziłem, że nie wiem, kim chcę być, nie wiem, co chcę osiągnąć, nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że nie odbiorę sobie życia, bo nie zrobiłem tego mojej mamie, ale to, co wiem, to chcę być szczęśliwy. I podjąłem to, to nie było na zasadzie takiej, o, że chcę być szczęśliwy, tylko to była decyzja. W związku z tym, że chcę chodzić po planecie Ziemia, zrobię wszystko, żeby być już zawsze szczęśliwym. I ten moment, w którym zdecydowałem, że chcę być szczęśliwy, okazał się najważniejszym momentem, jednym czy jednym z najważniejszych w moim całym życiu, bo e, poznałem coś takiego jak podświadomość, że mamy coś takiego jak ego, które samo z siebie gada w naszych głowach. To jest niesamowite, ale my dalej żyjemy w czasach, gdzie większość ludzi nie wie, że umysł został tak skonstruowany, że on sam z siebie myśli. To jest nieprawdopodobne, ale większość ludzi o tym nie wie. Kolejny myk jest taki, że ludzie zwalają swoje zachowania i emocje na innych. To też jest absurd, że nikt nie bierze, czy inaczej, mało kto bierze odpowiedzialność za swoje emocje, to jak się czuje, na siebie. Tylko, nie wiem, tata coś źle powie, chłopak coś źle powie, dziewczyna coś źle powie, to obwiniamy tą osobę, że my wybuchliśmy, czy my się źle czujemy przez ciebie. A to my odpowiadamy za to, czy my rozumiemy drugiego człowieka, czy my się złościmy, czy my się śmiejemy z czegoś. To od nas zależy, jacy my jesteśmy. No i nad tym, jacy my jesteśmy, okazuje się, można to zmieniać i możemy się stworzyć na dowolnie wybraną osobowość. I tego się nie uczymy w szkołach. Nikt nie ma zielonego pojęcia, jak kontrolować emocje, jak budować świadomie nawyki. Jest to nieprawdopodobne. Także ten pierwszy, ta pierwsza decyzja w moim życiu, którą ja podjąłem, że chcę być szczęśliwy, okazała się tak wielowymiarowa, że dzięki temu, że nauczyłem się kontrolować emocje, działam wtedy, kiedy mi się nie chce. Mam więcej luzu na co dzień, mniej się stresuję. No w ogóle się już teraz nie stresuję, no już trochę w tym siedzę, ale, ale jest to do osiągnięcia. Cała jakość mojego życia się podniosła w sposób nieprawdopodobny. Teraz tak, przez to, że panuję nad umysłem, czyli tymi myślami samomyślącymi się, dzięki temu nie przejmuję się, jak mi moje ego coś podpowie, a nie uda ci się, a nie dasz rady, a ciężko będzie. Dzięki temu, że zrozumiałem, że jest taki mechanizm w mojej głowie, który sam z siebie gada, uwolniłem się od tych wszystkich automatycznych myśli. To jest nieprawdopodobna ulga. I teraz sobie przypomnijcie, ile razy było tak, że chcieliście zasnąć w nocy, a nie potrafiliście, bo ciągle był natłok myśli. I teraz wyobraźcie sobie, żeby się tymi myślami nie przejmować w ogóle, nie podpinać się od nich, a jak to się wam uda zrobić, to z czasem te myśli jakby wygasają, jest ich coraz mniej, coraz mniej, aż ostatecznie jesteście w stanie nie mieć ich prawie wcale. No, do zera i tego nie doprowadzicie nigdy, ale jest ich naprawdę mało. A jak już są, to są pozytywne, a nie negatywne. Także to jest pierwsza rzecz, która całkowicie zrewolucjonizowała moje życie i całkowicie no, Gdyby nie to, że postanowiłem, żeby być szczęśliwy, to nie chcę sobie wyobrażać, jakby to moje życie wyglądało. I to jest rzecz, którą każdemu z was gdzieś tam polecam, żebyście tupnęli i zdecydowali, że chcecie być szczęśliwi, że chcecie zarabiać więcej, nieważne co by to było, ale zróbcie sobie takie grube postanowienie i nie na tak o ha, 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 tylko na poważnie. Teraz drugi moment, który jakby zrewolucjonizował moje życie, to to, że mm, chciałem wieść życie fenomenalne. No, oglądałem się Jaya Alvareza, jak pewnie większość z was, tam gdzieś myślę go kojarzy, jeżeli nie, to na Instagramie możecie sobie go tam znaleźć. Ja zobaczyłem kiedyś ten taki filmik, gdzie jest ta muzyka taka Do you come with me? <laughs> I jak zobaczyłem, jak żyje Jay Alvarez, przynajmniej jak te filmiki nakręcał, jak ja to zobaczyłem, ja nie miałem pojęcia jak, bo to był czas właśnie, gdzie było, to była taka u mnie totalna kaplica z kasą, ojciec zbankrutował, był dramat. I jak ja wtedy zobaczyłem, jak ten chłop żyje, jakie on piękne filmiki nagrywa, ja mówię, ja nie wiem jak, nie mam zielonego pojęcia, ale ja będę żył tak jak on. I od tego momentu, jak ja to widziałem, minęło, na, no, no, na dzisiaj to minęło już siedem lat, ale ja żyję w sposób fenomenalny z co najmniej cztery, cztery, pięć, tak gdzieś. Czyli mi zajęło jakieś dwa lata od momentu, że nie wiedziałem jak to zrobić, żeby zarabiać więcej, nie wiedziałem jak to zrobić, żeby łączyć podróżowanie z zarabianiem, nie miałem zielonego pojęcia jak to zrobić, a po dwóch latach już zacząłem te życie wcielać w rzeczywistość. I teraz zobaczcie, gdybym nie zobaczył, nie zainspirował się Jayem Alvarezem, to nigdy bym nie wpadł na to, że można żyć w taki sposób fenomenalny, żeby robić to, co kochacie i jeszcze jakoś na tym zarabiać. Nie wiedziałem, że się tak da i to była dla mnie po prostu jakaś jedna wielka abstrakcja. No i znowu podjęcie decyzji sprawiło, że gdzieś w jakiś magiczny sposób to moje życie się tak poukładało, że osiągnąłem to i obecnie mogę sobie pozwolić na to, żeby cały czas sobie, nazwijmy to, bimbać i doświadczać, yy, i doświadczać cały czas pięknego życia. Podejmijcie decyzję, jak ma wasze życie wyglądać. I to nie może być tak powiedziane, że chciałbym, mam nadzieję, że będzie tak. Tylko musicie nauczyć się w swoim życiu powiedzieć, że nie wiem jak, ale zesram się, zrobię to, dokonam tego i nieważne jak. Nie musicie wiedzieć nic. Nastawcie swoją, swój umysł na to, żeby osiągać rzeczy nieprawdopodobne, a zobaczycie, że jakoś to życie tak magicznie tym wszystkim kieruje, że ostatecznie jesteśmy w stanie to osiągnąć. Następny taki motyw, gdzie wydawało mi się, że coś jest bardzo trudne, ciężkie, a okazało się proste, to na przykład jak napisałem książkę. Część z was może ma takie samo zdanie, jak ja miałem kiedyś, że napisać książkę to trzeba być, nie wiem, nie wiadomo jak mądrym, nie wiadomo jaką wiedzę mieć, nie wiadomo, jakie to jest trudne.
I mniej więcej było z tym tak samo. Ja wiedziałem, że muszę napisać książkę, żeby stać się autorytetem w świecie treningu mentalnego, żeby podzielić się w ogóle tą wiedzą, bo jest niesamowita, żeby zmieniać świat na lepsze. Co tam jeszcze było? Chciałem się zapisać w kartach historii, żeby być generalnie zapamiętanym na wieki wieków. Dużo było takich motywacji, które sprawiły to, że się odważyłem i zacząłem pisać. Ale nie napisałbym książki, gdybym nie zdecydował, że dobra, koledzy się mogą ze mnie śmiać, dobra, nie wiem, czy mi to wyjdzie, dobra, nie wiem, czy dam radę, ale zrobię to, dokonam tego. Choć nie wiem jak, nie wiem, jak ja wydam tą książkę, nic nie wiedziałem, ale po prostu to zrobiłem. Podjąłem żelazną decyzję. I teraz od tej decyzji, przez to, że ja pis- piszę książki, okazało się, że w ogóle to jest, nazwijmy to, świetny biznes, bo jak zmieniasz tysiącom ludziom życie, nagle się okazuje, że na tym można dobrze zarobić. Dzięki temu, że pisałem książki, poznałem niesamowitych ludzi, występowałem na setkach szkoleń, na których zarobiłem miliony. Nie wydarzyłoby się to, gdybym tej książki nie napisał. Pierwszej, drugiej, trzeciej, piętnastej. <laughs> Już obecnie piętnaście jest ich na koncie. Ale zobaczcie, że to wychodzi od decyzji, gdzie boję się, że coś się wydaje trudne, straszne, a jak ja już napisałem tą książkę, wydałem ją, to niesamowite jest to, że to jest banalnie proste. Rozumiecie? Zarówno pisanie, jak i wydanie. Na początku nie wiemy jak, no ale jak potem się dowiecie jak, to nagle to jest, ja pierniczę już, to było takie łatwe. Eee... Później jeszcze takim mykiem było to, że chciałem nagrać taki materiał w ogóle, jak Jay Alvarez stworzył i chwilowo go nie ma w sieci, ale nazywał się Life Mastery, część z was widziała pewnie. I też nagrałem taki materiał. Nie wiedziałem jak, nie wiedziałem co, ale znalazłem odpowiednich ludzi i udało się to stworzyć. Tak powstało Football Training Center. Wyobraźcie sobie, że wpadłem na pomysł, żeby jako tenisista, bo jestem byłym tenisistą, że zrewolucjonizuję polską piłkę nożną. Jeżeli są tu jacyś piłkarze, to pozdrawiam was. Możecie napisać, jaki wpływ miało Football Training Center na, na wasze kariery, na, na wasz profesjonalizm. Wiem, że grubo namieszałem. I teraz idźmy teraz do takich bardziej prostych rzeczy, które zmieniają życie, ale też to wszystko wynika z decyzji. Całe życie na przykład chciałem, całe życie, no ileś ostatnich lat chciałem mieszkać na Bali, chciałem gdzieś w ogóle w jakimś raju mieszkać, ale z tysiąca wymówek zawsze było coś takiego, że mówiłem, a jeszcze nie teraz, jeszcze nie czas, nie wiem, za mało kasy mam, chociaż zarabiam jej w cholerę dużo. Cały czas szukałem jakiejś wymówki, żeby nie robić to, co chciałem. I teraz jak jestem tutaj z Anią Skórą, to, to jest nieprawdopodobne, jaki ona ma mindset. Dla niej, jak ona coś chce, to ona to po prostu robi. I hit jest taki, że na przykład teraz w czasie kwarantanny przyjechać na te Bali to jest serio problem, Ale jak ma się odpowiednich ludzi wokół siebie, jak się wykona parę telefonów, jak się przeczyta parę rzeczy, informacji na stronach internetowych, nagle pod, bycie na Bali to jest just like that. No i teraz ktoś powie, że no dobra, ale trzeba mieć dużo kasy i tak dalej. Z Anią Skórą jak rozmawiałem, to ona mi opowiadała, jak na początku zaczynała podróżować praktycznie z zerem w portfelu. I cała jej przygoda rozpoczęła się nie mając kompletnie siana. I ona już podróżowała po całym świecie. Była na Filipinach i tak dalej. A zarabiała tam dwa i pół czy trzy, trzy tysiące na etacie. I ona już zaczęła w pewnym momencie wprowadzać te swoje życie marzeń w praktykę. Ale ona zdecydowała, że ona już nie chce żyć na etacie, tylko ona chce zacząć żyć w sposób fenomenalny, tak? Żyli jej przyjaciele, bo tam kilku znajomych żyło w taki właśnie fajny sposób, że byli freelancerami, mogli zdalnie pracować z całego świata i ona powiedziała, że ona też tak chce. Podjęła decyzję, że to zrobi, że spróbuje i dzięki temu dzisiaj jej życie wygląda tak, że ona może mieszkać wszędzie, no i generalnie tworzyć swoje życie na podstawie najbardziej absurdalnych marzeń. No dzisiaj ja z Anią doświadczyłem takich marzeń, bo przygotowała tutaj, nie wiem czy widzicie za mną, to jest w ogóle taki basen piękny, który jest cały w płatkach, nie wiem, róż, jakiś, nie wiem, <laughs> nie wiem co to za kwiatki, ale generalnie piękne. Zobaczycie na moim Instagramie i na Ani, jak, jak, jakie w ogóle urodziny ona mi przygotowała, nie? To jest fajne, jak ogranicza nas w pewnym momencie tylko wyobraźnia i możemy wcielać w rzeczywistość rzeczy piękne. Ale trzeba podjąć decyzję, żeby tak się stało. I tak samo ja podjąłem decyzję, że dobra, jadę za nią i zobaczymy, jak to będzie. I to jest hit, że jak się przyjeżdża na taki Bali, to nagle to jest takie, hmm, to takie proste było, że wystarczyło podjąć decyzję i pojechać. Ja się mogę założyć, że wielu z was, wiele z was chcecie wieść życie fenomenalne, chcecie doświadczać, ale nie podjęliście czy nie podjęłyście decyzji po prostu, żeby to zrobić, żeby dopiąć to do końca. Nie musicie wiedzieć jak na początku. Sposób się znajdzie, ale ta determinacja w sercu, ta silna wola, żeby to nasze życie było fenomenalne i to podjęcie decyzji jest najważniejsze, bo od tego to wszystko wychodzi. A większość ludzi idzie przez te życie, nie podejmuje decyzji i niestety w swoim życiu nic wybitnego, nic fajnego doświadczenia nie osiąga. No i teraz jeszcze pomówmy o tym, ale zanim jeszcze dam wam kilka przykładów, chcę wam tylko jeszcze przypomnieć, że kochani, teraz pomówimy sobie o tych najważniejszych decyzjach, które ja się przełamałem w życiu, żeby to moje życie wyglądało fenomenalnie i chcę was zachęcić do tego, żebyście wy się nauczyli podejmować dobre decyzje. Później pomówimy sobie o patencie, jak zarabiać ponad dziesięć tysięcy na miesiąc i mieć pracę zdalną, a na sam koniec ktoś, kto jest na tym live'ie, na Instagramie, jedną osobę wybieram i dostaję dzisiaj tysiaka, także warto zostać do końca.
I kochani, kolejny motyw, który mi się na przykład spełnił, dzięki któremu jestem multimilionerem, to ta deweloperka. Mm, bałem się jak cholera wchodzić w temat, bo wtedy byłem goły i wesoły, wszystko na kredytach, ale mówię, no spróbuję, zobaczę. Bardziej się bałem być biedny, niż zaryzykować bogactwo. Czajcie to, że większość ludzi boi się, że straci, a ja się bałem, że będę biedny. <laughs> Nie lubię biedy. <laughs> Pewnie większość z was też nie lubi. Jak mieliście okazję doświadczyć nie mieć kasy, to, to wiecie, o czym mowa. I teraz, gdybym ja nie podjął decyzji, że dobra, wchodzę w tak gruby, gruby temat, nie mając o nim zielonego pojęcia, to, to by się nie wydarzyło. Nie wybudowałbym na chwilę obecną ponad stu trzydziestu domów. Eee, I też nie było mi, by mi o tysiąckroć łatwiej robić rzeczy wielkie. Ale teraz zobaczcie, że znowu to jest ten sam mechanizm. Trzeba zrobić, uff, dobra, wchodzę w ten temat, zobaczymy, jak to wyjdzie, pełny but. Trzeba podjąć decyzję. Ja nie wiedziałem jak, nie wiedziałem z kim, nie wiedziałem co, nie wiedziałem, czy to wyjdzie, nic nie wiedziałem. Ale wszedłem w temat, bo podjąłem decyzję. I teraz, kochani, chciałbym, żebyście wy mm, zrozumieli, że fenomenalne życie, zarabianie dużej ilości kasy, e, odnalezienie swojej bratniej duszy, to jest podjęcie decyzji. To się wszystko rozchodzi o to, że robicie w pewnym momencie, dobra, zmieniam swoje życie e, i nie musicie wiedzieć jak, ale wszechświat jakoś tak magicznie działa, że doprowadzi was do tych waszych myśli, do tych waszych pragnień prędzej czy później. Ale to nie może być takie słodkie pierdzenie i marzenie, że a, pewnego dnia będę, pewnego dnia osiągnę, tylko wy musicie tupnąć i powiedzieć, zmieniam swoje życie teraz. I ja na, dzięki jakiejś opatrzności boskiej, nie wiem, na jakiś mi się ten gen wrzucił do, do mojej głowy, że ja jak coś sobie postanowię, to ja to po prostu robię. I, i <laughs> bez kitu, gdybym miał uprościć całą formułę jakby osiągania sukcesu, to jest, musicie tego chcieć, <laughs> pragnąć, podjąć żelazną decyzję, żeby tego dokonać. I to jest jakby cały sekret osiągania, bo po drodze te życie tak idzie, że znajdziecie odpowiednich ludzi, odpowiednie narzędzia, odpowiednią wiedzę, żeby tego wszystkiego dokonać. I kochani, to była jakby pierwsza część, w której mówiliśmy sobie o tym, jak ważne jest podejmowanie decyzji i chciałem, żeby każdy z was wiódł, wiódł te fenomenalne życie. A teraz wam powiem, e, razem z moim przyjacielem, który mam nadzieję, że zaraz dołączy do tego live'a, mm, co zrobić, żeby Co zrobić, żeby zarabiać ponad dwadzieścia tysięcy na miesiąc? Kacper, yy, widzę, że już w teorii jesteś, ale ja nie widzę twojej kamerki tutaj na tym. I dołącz też na Instagramie. Musisz mnie chyba poprosić o to, żeby dołączyć na live'a. Także kochani, zaczekajcie na gościa specjalnego i zaraz, zaraz on dołączy. Kacper, jesteś? Kacper? Ale ciebie nie widzę. Słychać cię, ale nie widać cię. I jeszcze na Instagramie musisz dołączyć. tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem osób czeka. W ogóle proszę was, jak złapiecie moment, w którym będzie najwięcej osób na, na live'ie, zróbcie proszę screena i mi podeślijcie. Chociaż Jezu, ile będzie tych screenów zaraz. Ale warto, kochani, zaczekać, bo zaraz damy wam patent, jak zarabiać dychę, dwie dychy. Jak osiemnastolatek potrafi to zrobić, to i wy będziecie umieli. A po tym krótkim jakby wprowadzeniu zaraz wybiorę osobę, która dostanie tysiaka i zrobię jej przelew błyskawiczny, także dostanie go w ciągu kilku minut. Kacper, a ciebie dalej nie widzę. Zaproszenie? E, dobra, to już cię przyjmuję, akceptuję cię. Także tu będziesz, ale nie widzę cię na tych innych platformach. Ale słychać, ale nie widać, no. Witajcie. No, tysiąc dziewięćset. Także kochani, zaraz będzie, tak jak mówiłem, wiedza, która e, pozwoli wam zarabiać tak lekko między dwie, trzy dychy, nie? O, dobra, słyszę pogłos, czyli trzeba... Dobra, dobra, teraz ja, ja wychodzę z tego. Kochani, osoby, które są na Facebooku i YouTubie, zapraszam na Instagram.